Cześć moi drodzy, tutaj wujek Jacek, witam Was w ten świąteczny czas. Mam nadzieję, że pomimo panujących obostrzeń udało Wam się jakoś spędzić święta, chociaż pewnie tak jak u mnie jest to dosyć okrojone grono. Jesteśmy wszyscy podzieleni na grupki, żeby zminimalizować ryzyko zakażenia. W każdym razie dziś jest ważny dzień, nie tylko przez wzgląd na święta, ale również wyniki konkursu, bo do wczoraj, do północy można było pod poprzednim filmem wpisać w komentarzu drzeky, zasubskrybować kanał i wygrać pana Stefana Smoga. Czas w takim razie wybrać zwycięzcę. To jest ten filmik.
A teraz obywatele. Znów nad Pokemonem chmura piachu. Dwie rewolucje.
Troszkę Was tutaj się zgłosiło ostatnio,
Oddam serce
więc czas spośród Was wybrać zwycięzcę. I tak jak mówiłem, wybierzemy sobie trzy osoby, zależnie od kolejności. Jeśli ta pierwsza nie da mi swoich danych do końca, no w ciągu 24 godzin, jak wyrzucę ten filmik, no to następna osoba będzie mogła wygrać to razem z dedykowaną karteczką ode mnie. Zrobimy sobie to w ten sposób. To jest taka strona do losowania komentarzy. Wrzucamy ten filmik. I based on a specific text. Tak, specific text było Jackie. Duplikatów nie było, więc nie ma co tego używać. Nie, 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 nie. W odpowiedziach na komentarze też nie. No i dobra. 16 użytkowników wzięło udział. No i zobaczmy. No dobrze, pan ZMDMKCP. Zobaczmy, gdzie on tu w ogóle jest. O, ten co 3 dni temu. No to panie ZMDM, zaraz jeszcze tutaj napiszemy komentarz. No i jak wypuszczę ten filmik, no to w ciągu 24 godzin proszę się zgłosić. Wysłać mi dane albo w komentarzu, chociaż ja chcę to nadać paczkomatem, więc potrzebuję albo, nie albo, potrzebuję maila, potrzebuję numer telefonu i kod paczkomatu, na który to muszę wysłać, więc albo to rzuć panie albo pani ZMDMKCP, zresztą co za nazwa. Na firmowego maila kontakt@tanidomszkieletowy.pl albo też na firmowy telefon 799 870 860. Dobra, zobaczmy następną osobę. Pick another winner.
Pani Basia Laskowska. No więc jeśli tamta osoba się do mnie nie zgłosi, to też pod komentarzem pani Barbary wrzucę tę informację, no i wtedy ona z kolei będzie miała jeden dzień na to, żeby odpowiedzieć. A jeśli i ten ZMDM KCP i pani Barbara Laskowska się nie odezwą, to pan Adrian Stróżak. Super. No to myślę, że sytuację mamy jasną. Tak więc, panie ZMDM, po wypuszczeniu tego filmiku czekam na odzew. Karteczka razem z Fajniakiem, Stefanem, Smogiem, najbardziej krakowską maskotką w dziejach historii, powędruje do Ciebie. A wy co? Nie obżerajcie się za bardzo. <laughs> Dobra, nie będę hipokrytą. <laughs> Bawcie się dobrze w swoim rodzinnym gronie. Cześć!